Państwo, chcielibyśmy się odnieść do dzisiejszego przełomowego wręcz atomowego dla pseudoreform Zbigniewa Ziobry orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dzisiejsze orzeczenie Trybunału ma bardzo ważne konsekwencje dla każdego z nas. Ostrzegaliśmy o tym ponad 3 lata temu, że PiS wysadza w powietrze cały polski wymiar sprawiedliwości i że zapłacą za to polscy obywatele, polskie obywatelki. Upolitycznienie Krajowej Rady Sądownictwa, powoływanie w konsekwencji sędziów z rażącym naruszeniem prawa, to powoduje, że każde działanie Rady jest obarczone potężną, kwalifikowaną wadą prawną i to na gruncie prawa polskiego, polskiej konstytucji i na gruncie unijnych traktatów, a z bezprawia po prostu nie rodzi się prawo. Nielegalna Krajowa Rada Sądownictwa to nielegalnie powoływani sędziowie, a także nieistniejące wyroki, które są przez nich wydane. Co dla przeciętnego obywatela oznacza dzisiejsze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Oznacza, że wyroki, które są wydawane przez neosędziów w Sądzie Najwyższym, powołanych przez upolitycznioną Krajową Radę Sądownictwa, mogą zostać uznane za nieważne. I obywatel idący do sądu w sprawie spadku, odzyskania skradzionego majątku, niesłusznie nałożonego podatku, nie będzie pewien, czy wyrok w jego sprawie został wydany, czy jest ostateczny. Mówiąc wprost, obywatel idąc do sądu nie będzie wiedział, czy dostał świstek papieru, czy dostał wyrok wydany w imieniu Rzeczpospolitej. Także warto zwrócić uwagę na to, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej znowu odsyła Zbigniewa Ziobrę na studia i tłumaczy ministrowi, czym jest zasada skutecznej ochrony sądowej. Przenoszenie sędziów pomiędzy wydziałami ze względu na jakieś widzimisię prezesa sądu po prostu narusza zasadę nieusuwalności i niezawisłości sędziów. Wpływa po prostu na to, jakie sprawy może rozstrzygać dany sędzia i wpływa na jego niezależność. Obywatel musi mieć pewność, że jego sprawa jest rozstrzygana przez sędziego, na którego nie mają wpływu politycy. Kończąc, szanowni państwo, widać, że Unia Europejska stoi bardzo twardo na gruncie wartości, które są jej fundamentem. I jedną z takich wartości jest właśnie prawo do niezależnych od wpływu polityków sądów. I niestety widać, że PiS rozpędza taki samochód, w którym niestety jedziemy my wszyscy i pędzi na zderzenie czołowe. Jutro Trybunał Przyłębskiej wyda orzeczenie, które może oznaczać i wstrzymanie środków z Funduszu Odbudowy, ale może także oznaczać prawny polexit. I co on będzie oznaczał dla nas wszystkich, dla obywateli i obywatelek Polski? No widać chociażby na tych zdjęciach z Wielkiej Brytanii.
Możemy apelować do polityków PiSu, naprawdę wycofajcie się póki czas, bo zapłacą za to wszyscy obywatele Polski.
Szanowni Państwo, ten dzisiejszy wyrok potwierdza dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, że nieusuwalność sędziów jest kluczem, fundamentem wymiaru sprawiedliwości, że to jest kluczowa sprawa do tego, żeby wymiar sprawiedliwości był niezależny od kogokolwiek, a szczególnie od polityków. I jest to zgodne zarówno z polską konstytucją, jak i z prawem europejskim. I dzisiejszy wyrok mówi też wyraźnie o tym, że w momencie, kiedy jest zgodność traktatów i konstytucji, a niezgodna z tym traktatem i konstytucją jest ustawa, to tę ustawę należy pomijać. I dzisiaj dotyczy to ustawy o Sądzie Najwyższym oraz pośrednio ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Czyli w momencie, kiedy ustawy są niezgodne z traktatami międzynarodowymi i polską konstytucją, te ustawy po prostu należy pomijać. Tak też mówi polska konstytucja w artykule 91 ustęp 3. To jest bardzo prosta norma, którą stara się pomijać polski rząd, udając, że chodzi o prymat prawa europejskiego nad prawem krajowym. Nie, prawo krajowe jest najważniejsze, bo konstytucja jest najważniejsza i do tego trzeba stosować prawo międzynarodowe. W momencie, kiedy ustawa jest z nimi niezgodna, należy pominąć ustawę. Ustawa, która dopuszcza usuwanie sędziów, narusza polską konstytucję, która wyraźnie mówi o nieusuwalności sędziów. I to dotyczy sędziego Żurka. A druga rzecz, która jest w tym wyroku przełomowa, to potwierdzenie tego, że wszyscy sędziowie powołani przez upolitycznioną Krajową Radę Sądownictwa, czyli powołaną na mocy ustawy, która jest niezgodna z traktatami międzynarodowymi i niezgodna z polską konstytucją, nie może być stosowana. Czyli wszystkie decyzje Krajowej Rady Sądownictwa dotyczące sędziów, którzy objęli funkcję, którzy podejmują decyzje, podejmują wyroki, mogą być obarczone wadą niestosowania. I to jest naprawdę bardzo poważny problem, który dzisiaj mamy. Dzisiaj stoimy krok przed przepaścią. Jeżeli minister sprawiedliwości będzie dalej brnął w to wszystko, to będzie oznaczało, że zagrożenie wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Dlatego też my złożyliśmy projekt zmiany konstytucji, który ma podnieść kwalifikacje wychodzenia Polski z Unii Europejskiej, żeby nie było to zwykłą ustawą, a ustawą wymagającą 2/3 i czekamy na to, żeby on był rozpatrzony w najbliższym możliwym terminie. Ten dzisiejszy wyrok ma naprawdę ogromne skutki dla wszystkich tych, którzy nie zgadzają się z wyrokami wydanymi przez neosędziów powołanych przez neo-KRS.
Znaczy jest to wyrok o atomowych wręcz konsekwencjach. Zgodnie z tym orzeczeniem, z odpowiedzią na pytanie prejudycjalne zadane przez sędziów Wydziału Cywilnego Sądu Najwyższego, mamy prostą sytuację, a mianowicie jeżeli mamy sędziów, neosędziów powoływanych z rażącym naruszeniem prawa, niezgodnie z podstawowymi zasadami ustrojowymi i Unii Europejskiej, i Rzeczpospolitej, to to oznacza, że każdy wyrok wydany przez takiego neosędziego będzie mógł zostać uznany za wyrok nieistniejący. Dla obywateli ma to bardzo duże praktyczne konsekwencje. To będzie oznaczało, że idąc do sądu i uzyskując orzeczenie w dowolnej sprawie kradzieży, rozwodu, zasądzenia jakiejś kwoty, obywatele nie będą pewni, czy to, co dostali, jest prawomocnym wyrokiem wydanym w imieniu Rzeczpospolitej, czy jest po prostu świstkiem papieru. Wymiar sprawiedliwości opiera się na jednej zasadzie. Jeżeli jest kwestia sporna, to tą kwestię sporną ma rozstrzygnąć sąd. I w tym momencie brakuje sądu i brakuje i w konsekwencji instytucji, która w sposób ostateczny, prawomocny będzie rozstrzygała spory, które w naturalny sposób powstają między obywatelami.
Niezależnie.
To jest wysadzenie w powietrze przez Zbigniewa Ziobrę polskiego wymiaru sprawiedliwości, o czym ostrzegaliśmy ponad 3 lata temu, kiedy mówiliśmy, do tego doprowadził upolitycznienie Krajowej Rady Sądownictwa. Z bezprawia nie zrodzi się prawo. Nigdy.
Premier Morawiecki mówi, że można by było w ten sposób podważyć milion wyroków w Polsce, to wprowadziło do chaosu.
Dzisiaj jesteśmy w tym chaosie.
Przed tym...
Dzisiaj niestety wiele wyroków będzie skarżonych w oparciu o to, że wydali je sędziowie, którzy są nieprawidłowo obsadzeni, czyli nie powinni być traktowani jak sędziowie. I za ten bałagan odpowiada premier Morawiecki i Zbigniew Ziobro. Oni ponoszą za to odpowiedzialność.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję.